Wojna z bezprawiem w Polsce nabiera rumieńców. Od prawie miesiąca pod Sejmem trwa pikieta Stowarzyszenia Przeciw Bezprawiu.
W sądownictwie polskim same czary mary. Przestępcy niewinni, winne są ofiary.
czternastego czerwca na Alejach Ujazdowskich pod Ministerstwem Sprawiedliwości kilka osób przykuło się łańcuchami do ogrodzenia. Karol Al Khashif, z pochodzenia Egipcjanin, któremu w styczniu zabrano aptekę na ulicy Puławskiej w Warszawie, postanowił głodować przykuty, aż zrealizowane będą jego postulaty. Protest Al Khashifa rozpoczął się czwartego czerwca, ale skończył się już w nocy po interwencji policji.
W nocy czwartego czerwca dwa tysiące dziesiątego, w drugi dzień głodówki, w rocznicę Święta Wolności, zostałem zatrzymany na dwanaście godzin. Bezpodstawnie zlikwidowano moją legalną, pokojową demonstrację.
O co chodzi z tą apteką?
dwudziestego czwartego stycznia zostałem okradziony e, i najzwyczajniej w świecie e, od do tej pory nie wyjaśniła się ta sprawa.
W jaki sposób okradziony został pan?
No, to był zwykły bandycki napad, gdzie dwunastu ochroniarzy wpadło do apteki e, i zajęło mi cały majątek.
Pod jakim pozorem?
Pod pozorem tego, że nie zapłaciłem jakichś faktur. No to jest skandal w ogóle dla mnie. O, ostatecznie oskarżono mnie właśnie, że kiedy byłem przykuty rękoma i nogami, ponieważ ja się przykułem w nocy rękoma i nogami, kiedy widziałem, że policjanci interweniują, do bramy o użycie przemocy wobec funkcjonariuszy policji, gdyż gryzłem i drapałem. Tak oświadczył między innymi e, przedstawiciel policji, czyli najzwyczajniej w świecie e, rzecznik prasowy. Ja nie wiem, jak można gryźć i drapać ludzi, e, e, kiedy się jest przykutym do bramy, ale dla mnie to jest skandal i uważam, że ktoś powinien się podać do dymisji.
Tym razem, dzięki nagłośnieniu sprawy w mediach i poparciu osób i organizacji walczących o praworządność, Al Khashifowi udało się przetrwać pierwsze trzy dni.
Zgodnie z artykułem pięćdziesiątym czwartym Konstytucji każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji. E, mam zaświadczenie z policji, protokół zatrzymania osoby, że interwencję podjęto, bo istniała uzasadniona obawa matactwa. Proszę Państwa, no nie wiedziałem, że na legalnej demonstracji można mataczyć. Ale w każdym bądź razie jeszcze dodatkowo zarzut, zarzut mi postawiono, że naruszyłem mir domowy Ministerstwa Sprawiedliwości przy Alejach Ujazdowskich. Ja nie wiem, co tutaj jest tak naprawdę. Mi się wydawało, że to jest miejsce publiczne. Ja z przerażeniem odkrywam, że w Polsce nie można protestować przed urzędem. To jest publiczne miejsce, gdzie każdy ma prawo wejść i wyjść i protestować, jeżeli mu się to podoba. Ja zupełnie tego nie rozumiem i chciałbym, żeby Państwo się zapytali, jako między innymi tutaj przedstawiciele prasy, dlaczego Ministerstwo Sprawiedliwości nie życzy sobie, żeby tutaj demonstrować pod jego bramami. Tym bardziej, że ja nie wchodziłem w ogóle na teren ministerstwa, tylko cały czas byłem tak jak tutaj teraz, bliżej tej bramy.
E, ostatecznie oskarżono mnie, że kiedy byłem przykuty rękoma i nogami do bramy, o użycie przemocy wobec funkcjonariuszy policji.
Zarzuty wobec protestujących zaczynają przypominać do złudzenia metody dyskredytowania stosowane wobec opozycji politycznej przez komunistów i faszystów. W totalitaryzmie, w przypadku gdy sprawa stawała się zbyt głośna, stosowano też metodę niszczenia człowieka poprzez robienie z niego osoby chorej psychicznie.
Pan powinien zrobić sobie testy, bo pan jest niebezpieczny dla otoczenia.
To obraża mnie jako członka Solidarności.
Ja się wcale nie zdziwię, jak za chwilę pan będzie po prostu tutaj
O! Jestem wariatem.
To po to się pani tu znalazła.
robił dziwne historie, żeby tylko odzyskać lokal.
O!
A to są, proszę pana, akty oskarżenia pana.
Założyła stronę. Kim pani jest, przepraszam najmocniej? Czy pani jest pana Zgirskiego adwokatem?
Jest pan karany i jest pan winien, proszę pana, pieniądze nie tylko państwu, ale ludziom prywatnym.
Czy pani jest adwokatem pana Zgirskiego, bo pani ją rozpoznaje jako adwokat pana Zgirskiego? Czy, pa, czy pani jest adwokatem pana Zgirskiego, pytam się.
Robi pan zakupy, nie płaci pieniędzy.
Czy pani jest adwokatem pana Zgirskiego?
I tutaj przekazuję na ręce pana redaktora.
Proszę odpowiedzieć, czy pani jest adwokatem pana Zgirskiego. I po prostu.
Wie pan, kim ja jestem? Jestem psychologiem klinicznym i y, obserwuję pana.
Mhm.
Jestem tutaj przechodniem, który szedł kiedyś.
Pani mnie obserwuje, tak?
Tak, obserwuję pana.
A skąd pani wiedziała, że ja dzisiaj tutaj będę?
Bo obserwuję pana.
No chodzi o źródła informacji po prostu.
Na Facebooku pan jest bardzo aktywny, zresztą na innych forach także.
Jak to jest właśnie, jak to jest pospolite, żeby kogoś, kto, kto domaga się prawdy,
To niesamowite, że pani przyszła na tysiąc ludzi przyszło. To są działania F S B po prostu.
No nie, uważam, że Ministerstwo Sprawiedliwości powinno zrobić coś w takich sprawach, natomiast pan
uznać za wariata i wysyłać takich pseudopsychologów jak pani.
Ja nie wiem, skąd ona to ma, ale no...
To się, to, to się Posłuchaj, to jest tak, postanowienie, postanowienie, tu masz jakieś...
O, to jest jeszcze namiot, który został zniszczony. Ja nie wiem, ale to są dokumenty, ja nie wiem, czy to jest prawdziwe, czy nie. Czy trudno mi jest w ogóle wyrokować w tej sprawie. A to jest namiot, który był zniszczony.
Dobra, ale to są jakieś grzywny, jakieś takie rzeczy.
Nie, szczepam, to jest drugi namiot tam.
Można by zapytać, skąd taka desperacja poszkodowanego oraz tak silne zaangażowanie w sprawę sił i środków, łącznie ze służbami specjalnymi. Otóż cała afera ma podtekst polityczny, bowiem osoba, która przejęła lokal, ma rzekomo powiązania z biurem poselskim jednego z posłów Platformy Obywatelskiej.
Tak wygląda nowiutki namiot, który został przez policję zniszczony.
Uważam, że powinien się solidaryzować z tym protestem, który zorganizował pan Karol El Khashif, skrzywdzony przez tą samą bandę ludzi, tych samych zbirów z Platformy Obywatelskiej, pracowników biura poselskiego. Jestem zdegustowany pracą policji i prokuratury. Gdyby, uważam, że gdyby prokuratura i policja prowadziły rzetelnie dochodzenie w mojej sprawie, do sprawy pana Karola nigdy by nie doszło, ponieważ ci panowie znaleźliby lokal w jakimś zakładzie penitencjarnym, gdzie ich jest miejsce. Odgrażają się oczywiście, próbują pisać paszkwile na mnie, na pana Karola, zdyskredytować nas. Nie każdy, kto, komu los pokręcił życiorys, jest menelem czy pijakiem. Organa w naszych sprawach po prostu nie zrobiły nic. Ja od półtora roku nie odzyskałem swojego mienia zabranego przez tych zbirów. No, no po prostu mieszkanie, w którym mieszkałem, moja była żona sprzedała jako właścicielka za pół ceny, ponieważ miało to mieszkanie feler w postaci mojego zameldowania i zamieszkania.
Jak panu zabrali to?
No i ci panowie przyszli do mnie w nocy, czwartego listopada dwa tysiące ósmego, próbowali zastraszyć, używa, używali różnych takich wyrafinowanych metod zastraszania.
Ponieważ się to nie udało wywieźć najpierw moje rzeczy, a potem pod moją nieobecność byłem w pracy, wymienili zamek.
A czy mieli nakaz, nakaz rewizji, cokolwiek?
Nie, nie, nic, nic kompletnie.
Czy włamanie?
Tak, tak. Co ja zgłosiłem odpowiednim organom. No sąd, muszę powiedzieć, stanął na wysokości zadania i przywrócił mi stan posiadania, najpierw w trybie zabezpieczenia, a potem y, wyrok w sprawie zapad cywilnej jedenastego września ubiegłego roku, potwierdzający ten wcześniejszy nakaz wydania mieszkania w celu zamieszkania i zakaz naruszania posiadania w przyszłości. Niestety wyegzekwowanie tego postanowienia sądu okazało się dosyć trudne. Cztery miesiące i osiem dni byłem bezdomny, koczowałem gdzie się dało. Komendant Stołeczny Policji też się tutaj nie popisał, ponieważ złamał prawo. Na piśmie odmówił mi udzielenia pomocy w wykonaniu postanowienia sądu, a na klauzuli natychmiastowej wykonalności, którą był ten dokument opatrzony, nie ma żadnej uwagi, że dotyczy to wszystkich instytucji, wszystkich osób, których to dotyczy, poza policją. Proszę sobie wyobrazić, że prokuratura w toku postępowania, a prowadziła je intensywnie przez chyba trzy miesiące, w cudzysłowie intensywnie, najpierw zawiesiła dochodzenie w sprawie zaboru moich mieni, mojego mienia i, i gróźb karalnych, a następnie odwiesiła pod koniec roku i natychmiast umorzyła. Sąd, no muszę też bić brawo pani sędzi, która to rozpatrywała tę sprawę, bo również po bardzo wnikliwej, dogłębnej, piętnastominutowej analizie do trzystu stron dokumentów przyklepała sprawę tak, wszystko jest w porządku. Wygląda na to, że ja sam się zgodziłem, że oni wywieźli moje rzeczy. Ja myślę, że gdyby znaleziono moje zwłoki gdzieś, to prokuratura doszła do wniosku, że sam popełniłem samobójstwo i sam się zakopałem.
Ci ludzie są znani z imienia i nazwiska i żadnej odpowiedzialności nie ponoszą. Ja, ja przez sześć miesięcy domagam się od prokuratora, żeby postawił zarzuty e, osobom, które uczestniczyły między innymi e, w kradzieży narkotyków i psychotropów. Człowiek jak idzie młody, ma jakiegoś małego jointa, zostaje aresztowany na czterdzieści osiem godzin i ma zarzuty postawione, a człowiek, który okrada aptekę, wywozi wszystkie leki, psychotropy, narkotyki, chodzi sobie po ulicach i uwłaszczył się tak naprawdę na mojej aptece, prowadząc tam teraz jubilera. O, to, o tym, kim ten człowiek jest, to jest pytanie tak naprawdę, co go łączy z Platformą i dlaczego Platforma Obywatelska nie jest zainteresowana wyjaśnieniem tej sprawy.
Że od godziny dwunastej rozpoczynam protest.
Do protestu dołączyły się kolejne osoby, każda z nich w swój sposób poszkodowana rzekomo przez klikę sądowo-prokuratorską.
Ostatnio co po prostu się dzieje w Warszawie, to ulega wszelkim standardom. Kiedy są rozprowadzane pokojowe demonstracje, kiedy jest zastrzeliwany człowiek innego pochodzenia, to jest po prostu niedopuszczalne w żadnym kraju europejskim.
Ja wiem, że zaraz pan prokurator czy ktokolwiek przyjdzie i powie, że sąd to jest taka sprawa, gdzie nie mogą być dwie strony zadowolone. Dwie strony zadowolone. Tylko wychodzi jedna, ta druga protestuje.
My nie mówimy o niezadowoleniu z wyroków sądowych. My mówimy o jawnym fałszerstwie w sądach, gdzie sędziowie i prokuratorzy, łamiąc wszelkie standardy prawa, chronią przestępców. Ja się chciałem zapytać pana ministra, jak oceni zwykłą zawiadomienie jest tutaj o odmowie wszczęcia. Proszę zobaczyć. Kto to podpisał? Jakiś asystent, nie prokurator. Ja zwracałem się do prokuratury, a nie do asystenta. Nie ma uzasadnienia, na jakiej podstawie od, no, odmówi wszczęcia. Nie ma informacji, czy mi przysługuje na to odwołanie, czy nie, złożenie zażalenia. Później się powie, po fakcie wpłynęło i pan przekroczył termin, nie ma to. Jest to jawne sfałszowanie. Dzięki temu prokuratorzy chronią sędziów, sędziowie chronią prokuratorów. Więc może kwitnąć bezprawie.
Jak na razie protest głodowy pod Ministerstwem Sprawiedliwości trwa dopiero trzy dni. Ze strony władz nie ma zdecydowanej reakcji. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dniu wyborów prezydenckich.
Prokuratorzy przestępców nie ścigają, a uczciwych oskarżają. Żądamy obowiązkowego nagrywania rozpraw. Nagrywana rozprawa to gwarancja prawa.
A więc oczekujemy spotkania się z nami. Odpowiedzi, czy popiera pan prokuratorów i sędziów, którzy fałszują protokoły zebrań? Czy osoby publiczne, które straciły zaufanie, mogą dalej pracować w wymiarze sprawiedliwości? Panie Krzysztofie, prosimy pana, był pan poważnym, młodym, uczciwym człowiekiem. Spotkanie z nami może to potwierdzić lub zaprzeczyć.